Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasie. Zrobiłam zakupy, całe szczęście bez dziecka i w ogóle udało się, że zrobiłam za chyba 170 zł i takiego bananka dostaliśmy za darmo. I tak się uparłam, że nie kupuję dodatkowej siatki, że z tym ledwo co tutaj doszłam. Przyszła do mnie paczka z Temu i mówiłam wam, że zamówiłam takie krasnale. Ja myślałam, nie spojrzałam na rozmiar, ja myślałam, że one będą dużo większe, to znaczy pisało tam 45 centymetrów, ale no nie wiem, no coś mi tutaj nie gra. Także no myślałam, że będą gigantyczne. 20 zł taki krasnal, a tutaj takie coś, no coś mi tu nie gra, to nie ma, to ma 30 centymetrów, ledwo co z tym, z czapeczką. Ogółem będzie osobny film o tym, także wyczekujcie, chociaż ten krasnal jest większy, to może ten to będzie. Także nagram wam wszystko w osobnym vlogmasie, ale to taka mała zapowiedź tego, co tam będzie. Coś mi się tutaj poplątało, no ale już trudno, słuchajcie. Chciałam poruszyć temat ubranek, bo właśnie będę mierzyła te wszystkie takie pajacyki, tak to się nazywa. Po wypraniu ciuchów zawsze wkładam je teraz do suszarki. Mamy teraz suszarkę i to będzie akurat dobre, bo jak ma tutaj od ramienia do pięty 44, no to akurat maluszek tyle ma. Mamy suszarkę, która po prostu te ciepło powoduje moim zdaniem, że te ubranka się szybciej kurczą. Uuu, to już jest malutkie, to już jest malutkie, a tu jest 40 centymetrów. Widzę, że czasami jakby mu się nóżki blokują przez takie mniejsze pajacyki, więc to idzie do schowania. Oj, szkoda, szkoda. Tu nawet już ta metka po prostu zeszła, bo była taka nadrukowana, o jak taka. Mamy teraz 68, więc to idzie na bok. U starszego syna to bardzo dobrze widzę, jak zmierzyłam spodnie, które już zostały wielokrotnie wyprane, to po zmierzeniu w sklepie tych samych nowych okazuje się, że tam jakieś, wiecie, 5 centymetrów się skurczyły. Wyobrażacie sobie to? U takiego maluszka 5 centymetrów. Także to jest naprawdę dużo. Dobra, to będzie w porządku. Tutaj jeszcze mam bluzę od dziecka. Wiem, że mogłabym po prostu to zauważyć na dziecku, ale czasami tego nie przyuważę. Nie, no to jest za małe. To już też jest do schowania. O, powiem wam, jest mi tak przykro. Tutaj mam, właściwie to chyba nie jest wszystko, jeszcze gdzieś mam. Tu są rzeczy, które już są dla mojego niemowlaczka za małe. Nie wiem, czy ja wam o tym mówiłam, ale no jest mi tak, to znaczy, jejku, no nie wiem, jak wam to powiedzieć. Jest mi przykro, że te ubranka już no raczej nigdy nie zostaną ubrane przez jakieś moje dziecko, tak? Bo nie planujemy mieć więcej dzieci. No aż mi się głos łamie teraz, ale chodzi o to, że on już z tego wyrósł, ten drugi maluszek.
I teraz muszę to spakować i już nie ma sensu jakby zanosić tego na strych, bo to już się nigdy nie przyda. Tylko muszę to albo komuś dać, albo po prostu sprzedać taką dużą paczkę i no takie przykre to jest. No ja jakby nie, już wam to wielokrotnie mówiłam, nie czuję się fizycznie na siłach, żeby mieć trzecie dziecko. No po prostu taka jest decyzja, że no nie dam rady mieć <laughs> trzeciego dziecka. Może by ten dom trzecie dziecko pomieścił, nie byłoby tutaj problemu, ale no nie mam już siły, tak wam to powiem. No i przykro mi jest, że już dziecko wyrasta z tych ubranek. Z jednej strony cieszę się, bo wyciągam kolejne i to w ogóle jest niesamowita zaleta, jak macie drugie dziecko i wszystko po pierwszym zostało, to naprawdę bardzo <laughs> fajnie jesteście już zaopatrzeni we wszystko, bo macie to zachowane po pierwszym maluszku. No więc tak to z tymi ubrankami jest, kolejne rzeczy lądują na strych i muszę się mocno ogarnąć. Już wam to mówiłam w poprzednim filmie, że chciałabym mieć takie pudełko na przykład na duże, o takie odtąd <laughs> dotąd, no takie wiecie, duże, przeźroczyste, żeby posegregować sobie na przykład wszystkie ozdoby świąteczne, żeby one były w jednym miejscu i żeby tam była naklejka Boże Narodzenie i wszystko jest tak, wiecie, czysto, przejrzyście. To jeżeli chodzi o rzeczy dla dziecka, też tak powinnam mieć, bo ja na ten moment mam wszystko w kartonach i trochę sobie jakby zaczynam się gubić w tym, co 3 lata temu pochowałam, bo są to różne kartony w różnych miejscach umiejscowione. Tu takie duże, przeźroczyste pudełko by mi się przydało. Oglądałam takie największe w Action, bo ktoś mi z Was napisał, że warto takie kupić, że jest niedrogie, ale widziałam, że 80 zł kosztuje, a wiecie, jak takie pudełko gdzieś tam coś się przyciśnie i pęknie, no to szkoda byłoby mi te 80 zł. No ale zobaczymy, może będę gdzieś jeszcze indziej szukać jakichś takich naprawdę bardzo dużych pudełek w korzystnych cenach, może jeszcze na Allegro by były. To trzeba poogarniać. No i dajcie mi znać, czy te osoby z Was, które oglądają i jesteście już na tym etapie, że dzieci wyrastają z ubranek i nie planujecie kolejnych dzieci, czy jest Wam przykro się tego pozbyć, bo no wiecie, no szkoda, no. <laughs> Szkoda, szkoda. Aha, no i zapomniałam, tutaj odkładam kolejne za małe ubranko, a tu mam torbę ogółem z rzeczami, które dostaliśmy jako nowe i one czekają, bo są jeszcze za duże, tak? Więc tutaj naprawdę trochę tych rzeczy jest. No widzicie, to jest cała torba, ale jak tak sobie pomyślę, nie wiem, czy pamiętacie, kto ogląda mnie na bieżąco i pamięta tego pajacyka. Boże, pamiętam mój pierwszy syn, jak w nim chodził, po prostu to był mój ukochany pajacyk i słuchajcie, tego nie sprzedam, nie sprzedam, po prostu ja sobie to zostawię, jak będę już babcią, starszą panią, to sobie będę <laughs> czasami wspominać i Jezus, no normalnie chce mi się płakać, po prostu wybaczcie mi za te emocje, ale no ach.
Słuchajcie, jadę właśnie Po dziecko do przedszkola. Odpaliło auto, no z tym to akurat nie ma problemu, ale muszę tu pewną zaspę pokonać. Już dzisiaj rano odśnieżałam sobie, bo jest taki sypki śnieg, jak jedzie, jak to się nazywa, pług, to on wszystko spycha tam właśnie, gdzie ja nie chcę. Więc musiałam sobie to odgarnąć i znowu widzę, że się uzbierało. Ale już trudno, dobra, jadę po dziecko i byłam dzisiaj na takich większych zakupach bez niego, ale tak sobie myślę, że no jeszcze muszę jechać chyba raz, bo mleko jest w promocji i chciałam kupić więcej tego mleka. Ale nie wiem, czy jest z tym starszym synem jechać, bo ja wiem, jak to się kończy. Wiem, że po prostu więcej tych rzeczy muszę kupić wtedy, jak jestem z nim. I znowu sypie śnieg. Nie wiem, czy wy to widzicie, jak sypie śnieg. I idziemy po drugiego maluszka. To co ty tam dostałeś? Taki kalendarz? Pokaż kalendarz.
Tak, mamy Mikołaj w przedszkolu.
Był Mikołaj w przedszkolu?
Tak.
A to ten sam Mikołaj był?
Tak.
Też miał taką brodę?
Tak.
Już jesteśmy przy Biedronce, ale nie wzięłam sobie wózka, więc maluszka muszę dać do tego dużego wózka.
O!
Słuchajcie, to jest niemożliwe. Już drugi sklep i nie ma tego mleka. Masakra. Ja nie wiem, czy to jest jakaś super cena. Jakby było złote 99, to rozumiem, ale jedynie jest takie 1,5%, ale ono jest w zwykłej cenie, złotówkę drożej. No nic. To nadaremno tu przyjechaliśmy. A jeszcze tak przy okazji zobaczyłam, jakie piękne zestawy. To jest naprawdę cudeńko. Nie wiem, ile to kosztuje, ale śliczne.
Jeszcze tutaj pograj.
Takie coś ci się podoba, tak? A to jest dla dziewczynek akurat. Nie ma dla chłopców. I są sweterki też zimowe.
Jeszcze tutaj pograj.
Po ile te sweterki? Kapcie damskie. Kapcie damskie. Nie wiem, po ile te sweterki.
Jeszcze tutaj pograj.
Tutaj pograć, tak? No fajne są te zestawy kosmetyków. Okej, mleka nie mamy, ale za to jajo takie mamy. Mama jeszcze szybko otworzy. I co to tam będzie w środku?
Akko.
Autko?
Tak.
Tan, taran, tan. Pokaż. Co to za autko jest? Yeah, wow! Super, powiem wam, 3,50 to kosztuje i uważam, że to jest lepsza inwestycja niż Kinder Niespodzianka, bo tam czasami te zabawki są już beznadziejne, a tutaj za 3,50 macie jogurcik i fajną zabawkę. A że dzisiaj promocja była na sushi, to wcinamy właśnie sobie sushi z Jednym i z drugim synem, a na drugiego kapnęło mi trochę sosu sojowego i ja nie wiem, czy to w ogóle zejdzie.
Mojego.
Twojego sosu? Ty bardzo lubisz sos sojowy.
A w ogóle jeszcze chciałam wam powiedzieć taką jedną rzecz, bo ja bardzo długi czas nie chodziłam w łańcuszkach, żadnej takiej biżuterii nie kupowałam, bo gdzieś tam ten minimalizm taki chciałam mieć. I teraz jak kupiłam sobie ten łańcuszek, jeszcze ostatnio jakiś inny kupiłam sobie, ten dosłownie mniej niż 10 zł kosztował, to stwierdziłam, że od kiedy noszę takie dodatkowe akcesoria, to na przykład zwykły sweterek wygląda totalnie inaczej, tak? Bo gdyby go nie było, no to tak zwyklaczek taki, tak? A jak dodajemy jednak jakieś akcesoria, to to bardzo jakby uzupełnia wygląd, więc taka moja <laughs> złota rada od Sysi. Słuchajcie, już mówiłam, że jesteśmy w domu. Mój syn po wyjściu z przedszkola jest tak gadatliwy. On tam, mam wrażenie, że on non stop tam dyskutuje, <laughs> rozmawia z dziećmi. Naprawdę po wyjściu z przedszkola używa tylu nowych stwierdzeń, że ja jestem po prostu w szoku. Także no ja w domu, mimo że cały czas z nim rozmawiam, tak, używam wielu mądrych słów, to nie aż tak mądrych, żeby nie był w stanie ich wypowiedzieć, ale to nie... Już mamusia idzie! Ale no nie jestem w stanie mu zapewnić takiego rozwoju, jak po prostu tam ma. Naprawdę rozwija się tam niesamowicie dobrze wśród rówieśników, ciągną go po prostu do góry.
Ha, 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 kolejny dzień i mleko za złoty 99 w Lidlu wyczaiłam. No i zobaczcie, dobrze, że tutaj mają takie duże wózki, bo człowiek przynajmniej potrafi sobie poradzić z małym dzieckiem. Dobra, kochani, żegnam się z wami. Jeżeli wam się podobało, zachęcam do lajkowania. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał i widzimy się już wkrótce.